Wie pani co, no są różne problemy w życiu.
I, i ta nasza.
Nazywam to wyzwanie. A wyzwanie jest po to, żeby ich pokonać.
Tak, tak, to jest.
Tak, jeżeli człowiek żyje, to musi pokonywać wyzwania.
Tak. Trudności, tak. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Dla mnie polityka ma sens jedynie wtedy, kiedy jest traktowana jako służba na rzecz ludzi.
Jestem właścicielem budynku, który y, grozi zawaleniem, mieszkają tam ludzie. Tutaj miasto troszkę się opierało w tym, żeby spełnić swój obowiązek, czyli te osoby przesiedlić. Kiedy pan Godson o tym przeczytał w gazecie, skontaktował się z dziennikarkami. One przekazały mu mój numer telefonu i, i, i jakby dalej zaczął zajmować się sam z siebie tą sprawą.
Mhm. Proszę powiedzieć, czy, czy wcześniej Pani próbowała jakoś ten e, problem rozwiązać i właśnie w inny sposób?
Mm, tak, oczywiście, to trwało dziewięć miesięcy.
Wcześniej Pani w ogóle słyszała o takim radnym jak John Godson?
Nie, nie, nie słyszałam. Nie słyszałam. Nie słyszałam, ponieważ nie jestem z Łodzi. E, tutaj tylko pracuję. Jeden z takich argumentów, jakie pan Godson użył, jest to, że on nie chce, żeby osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz do Łodzi, e, miały tutaj takie problemy, ponieważ e, chce, żeby to miasto było e, otwarte dla przybyszów, którzy chcą tutaj coś zrobić, którzy chcą tutaj zainwestować, którzy chcą tutaj coś zrobić.
Jest najbardziej uchwytnym radnym, ponieważ przyjmuje trzy razy w tygodniu. Przyszłam w sprawie pomocy sierotom upośledzonym umysłowo, które znajdują się w naszej placówce, którą tak naprawdę M O P S, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, chce w tym momencie zlikwidować, zamknąć, a nasze dzieci znalazły dom rodzinny. Jest ich jedenaścioro, mieszkają normalnie w mieszkaniach i pan powiedział, że jeszcze, pan radny Godson powiedział, że jeszcze nie wie, w jaki sposób, ale zajmie się tą sprawą. Przy nas wykonał telefon do przewodniczącego Komisji Doraźnej Rodziny i Pomocy Społecznej pana Piotra Adamczyka i już dzisiaj ma się spotkać z nim w tej sprawie.
Kiedy zmieniam rzeczywistość na lepsze, kiedy smutek ludzi zmienia się w uśmiech i radość, to nadaje sens mojemu angażowaniu się w politykę.
Starałam się o mieszkanie. Mieliśmy mieszkanie przez ścianę, czternaście metrów. Jeszcze nie, nie miał on udaru. Nie było toalety, były tutaj bitwy, policja, mieliśmy toaletę na dole, my tylko.
Poprosiłam, napisałam podanie, że jesteśmy inwalidami drugiej grupy.
Mhm.
On praktycznie głucho, no mówił, mówił nie tak jak my. Odmawiano mi, tych papierów mam całą teczkę. No i pora wyświetlił się pan radny. Poszłam do pana radnego i powiedziałam, że już nie mam siły, że ja już nie będę się starać o to mieszkanie, chyba pójdziemy oboje do jakiegoś domu. No i pan radny, ja może pokażę.
Dobrze, proszę.
Powiedział pani Krajewska dosyć tego. I to, to mu najwięcej chyba zawdzięczam, że sam będzie płakał. Sam od siebie. Wtedy napisał, pani patrzy. I ten, on tak chce iść do niego, ale no boję się jeszcze, to jest za daleko. O, piszę z panem Godsonem. Teraz znowuż załatwił ten komputer. Wie pani, ja się nie spodziewałam. A teraz on usiądzie, on bardzo mało. Usiądzie, on sobie gra, ja mogę coś zrobić. Ja jestem spokojna, że on nie chodzi za mną, bo jak zaczął chodzić, to już mówię, o, chyba było lepiej.
Czyli ten komputer, rozumiem, też tak.
To jest jego życie, to jest jego cały świat.